Czas rozpocząć kolejny odcinek Ekologii Metropolii Śląskiej. Dziś poruszymy dwa niezwykle istotne tematy, które mają kluczowy wpływ na nasze środowisko i przyszłość planety. Zaprezentujemy akcję Fundacji Ekologicznej ARKA, która zachęca mieszkańców do sadzenia drzew, oferując w zamian wyjątkowe nagrody. Książki. To doskonała inicjatywa łącząca dbałość o środowisko z promowaniem czytelnictwa, która pokazuje, że każdy z nas może przyczynić się do poprawy jakości powietrza i zazieleniania naszych miast. Następnie skupimy się na konferencji poświęconej gospodarce odpadami, rozszerzonej odpowiedzialności producenta i systemom kaucyjnym. Sonia Kwaśny, witam i zapraszam. Fundacja Ekologiczna ARKA praktycznie przez cały rok prowadzi zbiórkę książek na cele ekologiczne i społeczne. Organizacja zbiera książki dla dzieci, młodzieży i dorosłych. Zgromadzone woluminy są przez organizację wykorzystywane do realizacji zainaugurowanej niedawno kolejnej edycji akcji Książka za drzewo. Sadzenie drzew jest jednym z najbardziej konkretnych działań proekologicznych, łagodzących zmiany klimatu i mających antysmogowe znaczenie, szczególnie w miastach. Dlatego też Fundacja Ekologiczna ARKA chce nagradzać osoby, które zadbają o to, by w ich otoczeniu pojawiły się nowe drzewa.
Zachęcamy Państwa przede wszystkim wiosną do sadzenia drzew i do chwalenia się tym właśnie czynem. Czyli jeżeli robicie sobie teraz w ogródkach porządki, dosadzacie drzewa owocowe, dosadzacie drzewa leśne, dosadzacie krzaki, które są zawsze potem pożytkiem dla ptaków i dla owadów i dla nas samych, bo dają nam również owoce i pięknie wyglądają, to chwaląc się tymi nasadzeniami, zaznaczacie, zaznaczacie je na naszej mapie na stronie książka za drzewo kropka p l, gdzie mamy naszą taką interaktywną mapę posadzonych drzew i w nagrodę od nas dostajecie Państwo wybraną książkę z naszej biblioteczki arkowej.
A jak te książki trafiły do tej waszej biblioteczki? Jak ona się gromadzi?
My jesteśmy ekologami, my też Państwa zachęcamy do tego, żeby absolutnie nie powstawały śmieci, więc zachęcamy do tego, żeby tych książek nie wyrzucać. Więc jeżeli coś nam się znudziło, coś mamy przeczytane, a jest w stanie bardzo dobrym, to zachęcamy do tego, żeby nam te książki wysyłać. Więc dla nas w całej Polsce książki zbierają i szkoły, i firmy, i urzędy, bo również urzędy tutaj z województwa śląskiego, my tutaj współpracujemy naprawdę z pięknymi urzędami. Zbieramy te książki, segregujemy i stwarzamy z nich taką tak zwaną arkową biblioteczkę, której jest, myślę, że lekką rączką teraz około pięćset różnych pozycji. One są na tej stronie Książka za drzewo wypisane, więc każdy, kto się drzewem pochwali, może sobie wybrać książkę z biblioteczki, którą my do Państwa wysyłamy.
Jakie książki w tej biblioteczce się znajdują? Czy każdy znajdzie w niej coś dla siebie?
Wybór jest tak doskonały, że ja czasami w tej biblioteczce naprawdę, że tak powiem, Tonę, tonę w sensie, że prezes mówi, zostaw to już, nie ruszaj, bo ja chcę brać do domu, czytać i potem odkładać. Książki są i dla dzieci, i dla młodzieży, i dorosłych. Są książki i fantastyczne, i poważne, i taka literatura do czytania. Naprawdę jest przepiękny wybór, bo to są książki, które dostajemy od Państwa. Czasami naprawdę jed-, jeden raz przeczytane, więc w stanie idealnym, przepiękne. Dajemy im drugie życie, nie wyrzucamy, czytamy.
Warto sadzić drzewa, dziś właśnie o tym mówimy, a gdzie najlepiej takie drzewo posadzić? Czy tutaj też macie dla tych uczestników akcji jakieś wskazówki, jakieś rady co do tego?
No przede wszystkim sadzimy tam, proszę Państwa, gdzie tych drzew brakuje, więc jak jesteśmy w przestrzeni miejskiej, to nie bójmy się, żeby przy naszych szkołach, przedszkolach, czy przy naszych firmach było jak najwięcej nasadzeń, bo to są pożytki, które potrzebują wielu, wielu lat, żeby tak naprawdę urosnąć i dać nam naprawdę coś przyjemnego, czy dać nam cień, dać nam y, czyste powietrze przede wszystkim, dać nam jakiś pokarm dla zwierząt. Sadzimy wszędzie, gdzie możemy. My mieliśmy niedawno piękną akcję, yy, gdzie rozdawaliśmy drzewka. Rozdawaliśmy również drzewka yy, leśne, ale dzikie, owocowe. Takie, które pięknie kwitną w tym okresie wiosennym, naprawdę wyglądają oszałamiająco, a dają pożytki dla zwierząt. Nawet jeżeli my nie zjemy tych owoców, to zjedzą je ptaki w naszym ogrodzie.
Kolejna edycja akcji Książka za drzewo została zainaugurowana podczas happeningu z udziałem najmłodszych mieszkańców Katowic, a wszystko po to, by zachęcić przedszkola i szkoły, urzędy, organizacje i instytucje do włączenia się do sadzenia młodych drzew.
Strona już ruszyła, pięćset książek dostępnych na stronie jest dla wszystkich. Fajne tytuły, naprawdę ciekawe do wyboru. Za każde posadzone drzewo książeczka. Taką zasadę mamy, że trzy książki na osobę. Drzew oczywiście można sadzić dużo więcej, ale żeby nie jedna osoba nie posadziła pięćset drzew i nie wzięła pięćset książek, żeby to było bardziej społeczne działanie, więc trzy książeczki na osobę. Szkoły oczywiście mają inne zasady, szkoły się zgłaszają mailowo, mogą się zgłaszać, mamy dla nich pakiety książek, gdzie wysyłamy cały pakiet książek, jak posadzą drzewa, więc to jest zupełnie inna kwestia, ale zachęcamy właśnie do sadzenia drzew, żeby tych drzew sadzić jak najwięcej. Do tej pory ponad czterdzieści trzy tysiące drzew w ramach tej akcji posadzone. Wiadomo, że tyle książek nie rozdaliśmy, bo rozdaliśmy jakieś osiem tysięcy książeczek, z tego co dobrze liczę, ale wiele osób zgłaszało się do nas, że chce posadzić drzewa i czy mogą wpisywać, żeby na mapie się pojawiły. I tak, jak najbardziej nie trzeba wybierać książek, jeżeli ktoś chce, żeby na mapie pojawiły się drzewka posadzone, jak najbardziej ktoś obsadza jakieś większe, większe połacie pola czy czegokolwiek, to można wpisywać na stronie Książka za drzewo, pojawią się na mapie te drzewa, więc cała idea jest tego, żeby sadzić drzewa, nie wyrzucać książek, czyli dawać książkom drugie życie i dbać o to, co nas ogólnie otacza.
Właśnie, bo oprócz tego, że sadzimy te drzewa, to również przyjmujecie książki. Jeśli ktoś ma gdzieś w swojej biblioteczce takie tytuły, do których już nie sięga, to bardzo chętnie je przyjmiecie.
Tak, cały czas zbieramy książki, zbieramy książki używane w dobrym stanie, można do nas wysyłać. W Bielsku Białej mamy punkt zbiórki, więc jak ktoś jest z Bielska Białej, to zapraszamy. Jak ktoś jest z dalsza, to można wysyłać. Na stronie Książka za drzewo oraz Żyjące Książki są adresy i wszystkie instrukcje, jak do nas można wysyłać i jakie książeczki zbieramy.
No właśnie, bo nie zbieracie wszystkich książek.
Nie, nie zbieramy wszystkich książek. Staramy się zbierać książki wydane po dziewięćdziesiątym roku. Nie zbieramy e, lektur, nie zbieramy podręczników szkolnych, atlasów, encyklopedii, książek religijnych, książek kucharskich i tego typu książeczek, które no niestety niezbyt e, cieszą się powodzeniem na naszych kiermaszach, gdzie dajemy pieniądze na zwierzęta i dzieciaki, więc staramy się zbierać takie książki, które się jeszcze przydadzą. A też nie mamy możliwości trzymania wszystkich książek i magazynowania, więc okroiliśmy troszeczkę, ale takie książeczki najczęściej do nas przychodzą i myślę, że każdy taką książeczkę u siebie znajdzie.
Zachęcam do odwiedzenia strony książka za drzewo kropka p l i posadzenia drzew w ramach tej niezwykle cennej akcji. Zmieniamy temat. W dniach od dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego maja w Katowicach odbywały się Międzynarodowe Targi Ekologii i Ochrony Środowiska Intarg Eco dwa tysiące dwadzieścia cztery, które towarzyszyły siedemnastej edycji Międzynarodowych Targów Wynalazków i Innowacji Intarg dwa tysiące dwadzieścia cztery. Targom towarzyszyła między innymi konferencja Polskiej Izby Ekologii poświęcona wyzwaniom w implementacji rozszerzonej odpowiedzialności producenta oraz systemów kaucyjnych. Członkowie Polskiej Izby Ekologii, przedstawiciele samorządów, reprezentanci przedsiębiorstw związanych z gospodarką odpadami i organizacji pozarządowych wzięli udział w konferencji dotyczącej systemu gospodarowania odpadami w Polsce i wprowadzeniu rozszerzonej odpowiedzialności producenta. Konferencja stanowiła ważny głos w debacie nad koniecznym uruchomieniem systemów kaucyjnych na wybrane opakowania.
Towarzyszymy tym targom od początku, natomiast tym razem no, postanowiliśmy również jakoś skorelować nasze działania konferencyjne i jedną z konferencji, zresztą bardzo ważnych, bo dotyczących problematyki odpadowej, opakowań yy, po produktach, yy, zlokalizować w trakcie targów i tym samym jak gdyby wzbogacić treść tych targów. Także no, potwierdzam, że staramy się nie tylko, że tak powiem, organizować przedsięwzięcia w ramach czterech ścian biura czy hoteli, <laughs> ale również wychodzić na zewnątrz, jeżeli są jakieś poważne zdarzenia ekologiczne, a tutaj pokładamy nadzieję, że z czasem te targi będą się rozwijać, a gdzie jak gdzie, jak w ekologii brakuje ciągle innowacji i brakuje ciągle różnych wynalazków, które znaczy czyniłyby gospodarkę odpadami bardziej przyjazną środowisku czy, czy bytowaniu ludzi.
Systemy kaucyjne to jest coś, co dobrze pamiętają ludzie, którzy żyli w czasach słusznie minionych Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. W latach dziewięćdziesiątych zaniechaliśmy tego systemu. Dziś wielki powrót nas czeka. To będzie rewolucja czy ewolucja?
No, tu muszę powiedzieć, że są różne opinie w tym temacie. Nie tylko myśmy zaniechali, cały tak zwany dawny obóz socjalistyczny prowadził obligatoryjną segregację niektórych rodzajów odpadów i tak samo na przykład nasi sąsiedzi południowi, Czechosłowacja, później Czechy, Słowacja też zaniechały w tej polityki całej kaucyjnej i ściągania odpadów z rynku poprzez kaucję. No ale oni już jakoś się uporali z tym wcześniej. Tamte systemy znowu są odbudowane, są wzbogacone o różne rozwiązania techniczne, czyli automaty, które niejako samoczynnie wykonują ileś operacji. Jest lepsza kooperacja pomiędzy sieciami handlowymi a tymi centrami, gdzie, przy, gdzie dokonuje się tych operacji kaucyjnych. Zresztą te sieci przyjęły na siebie pewne limity, pewne zobowiązania i dawania pewnych bodźców finansowych w postaci ulg przy zakupie towarów w takich centrach handlowych. To zresztą jest wzorowane no, na wzorach i doświadczeniach zachodnich. Tutaj na konferencji będziemy mieć panią, która jest bardzo osobą doświadczoną w tym względzie, ale przede wszystkim przez wiele lat i teraz jeszcze funkcjonuje w firmie norweskiej, która zajmuje się na przykład kaucjami w systemie norweskim odpadów, no i myślę, że podzieli się wieloma doświadczeniami. Natomiast w poprzednich latach obserwowało się zastój, mówiło się dużo o systemach kaucyjnych, natomiast nie wprowadzało się konkretnych przepisów wykonawczych albo no, konkretnie no, nie ustalało się jakichś rzeczy kluczowych, kto będzie w pierwszym rzucie te kaucje jak gdyby zwracał, z jakich zasobów finansowych, jakiej wysokości te kaucje miały być, kiedy one będą pobudzały do ściągania tych opakowań różnych z rynku, a kiedy one nie będą pełniły tej, tej roli impulsatora w tym, w tym zakresie. I to jeszcze ciągle przed nami jest. No tak się składa, że wczoraj miało być posiedzenie Sejmowej Komisji dotyczące kolejnych rozwiązań w tym zakresie, a dzisiaj w programie, który jeszcze do niedawna był obowiązujący, miała wystąpić pani podsekretarz stanu z Ministerstwa Klimatu i Środowiska, pani minister Sowińska, i miała, że tak powiem, podzielić się informacjami w tym zakresie. No tymczasem okazuje się, że wczoraj po południu przesunięto to posiedzenie na dzisiaj. Także my niestety no, nie skorzystamy, taki, wpadliśmy w taki Taki mały poślizg w tym zakresie. No ale ja, ja sądzę, że jeżeli chcemy więcej rec- uprawiać recyklingu w stosunku do odpadów, jeżeli chcemy mieć większy w tym względzie porządek i, i ład, i, i mniej, że tak powiem, zanieczyszczonych nieregularnie miast różnymi odpadami, szczególnie komunalnymi, to te systemy musimy wdrażać. I ja liczę na to, że, że ta kadencja no, może przyniesie wymierne efekty. Ben, ben, będzie tu też w innych referatach o tym mowa, więc może się więcej różnych spojrzeń zobaczymy i wtedy pójdzie odpowiedzieć na pani pytanie, czy to będzie rewolucja, czy to będzie ewolucja. Ja myślę, że, nie, że raczej wystrzegajmy się rewolucji, bo one się nigdy dobrze nie kończyły, przynajmniej no, na przykład w składowaniu odpadów, <laughs> co ta rewolucja owocuje nam ilomaś niekontrolowanymi pożarami, prawda, i nieszczęściami. Także lepiej, żeby to była ewolucja, ale solidna ewolucja, również, że tak powiem, ściśle powiązana z systemem kontrolnym. I, i tutaj jest bardzo wiele do zrobienia.
Głównym tematem dyskusji była implementacja rozszerzonej odpowiedzialności producenta, której zadaniem jest ograniczenie powstawania odpadów opakowaniowych oraz zwiększenie ich przetwarzania i recyklingu, ale także budowany w tym celu system kaucyjny. Podkreślano, że kluczowe dla osiągnięcia tych celów jest wdrożenie szeregu mechanizmów oddziałujących synergicznie na różnych interesariuszy.
Z jednej strony mamy producentów, z drugiej strony mamy konsumentów. I jak zwyczaj, zazwyczaj interesy obydwu stron bywają różne. Więc z jednej strony na pewno producenci, tworząc czy próbując tworzyć określone działania lobbingowe, no zmierzają do tego, aby w pewien sposób wytworzyć swojego operatora, który ten system kaucyjny obejmie. Natomiast z punktu widzenia konsumentów, z punktu widzenia konsumentów myślę, że sprawa jest o wiele łatwiejsza, bo po pierwsze będą oni ponosić koszty, które będą zaliczone oczywiście do cen produktów, więc po części to będzie takie troszeczkę nieświadome wydawanie pieniążków na tą kaucję, która następnie oczywiście zostanie im zwrócona w momencie, kiedy opakowania, czy to plastikowe, czy szklane, czy metalowe w tej chwili, zostaną do tego recyklomatu zwrócone.
Podczas konferencji podkreślano, że mimo wysiłków podejmowanych w ostatnich latach, system gospodarowania odpadami w Polsce wciąż posiada liczne niedoskonałości. Wskazano na konieczność ciągłego jego udoskonalania i modyfikacji, w tym wprowadzania nowych rozwiązań legislacyjnych oraz korygowania mechanizmów ekonomicznych.
Jeśli chodzi o Wprowadzających, czyli firmy, które coś nalewają, coś pakują w opakowania, i to nie będę tutaj mówić o, tylko i wyłącznie o systemie kaucyjnym, bo musimy mówić o rozszerzonej odpowiedzialności producenta, o rozporządzeniu P P W R, także tych, tych wyzwań jest bardzo dużo, począwszy od tego, że no, mamy mieć system kaucyjny od przyszłego roku, natomiast tak realnie patrząc, to systemowo nie jesteśmy kompletnie do tego przygotowani. Okej, powstają operatorzy, trochę maszyn w Polsce stoi, natomiast musimy sobie uzmysłowić, że w Polsce powinno być około sześćdziesięciu tysięcy punktów zbierania, mniej więcej. Natomiast ile tych punktów dzisiaj mamy? Kilkadziesiąt, kilkaset? To jest chyba maks. Także jeśli my mówimy, że system kaucyjny ma służyć do tego, aby osiągnąć poziom zbiórki siedemdziesięciosiedmioprocentowy od-, odnośnie butelki z tworzywa sztucznego, to na pewno go w przyszłym roku systemem kaucyjnym nie osiągniemy. Więc powinniśmy to głęboko przemyśleć, czy aby jesteśmy do tego gotowi. A musimy wiedzieć, że butelki z tworzyw sztucznych, czyli głównie P T, jest bardzo dużo w żółtym pojemniku, w żółtym worku. I to będzie masa, która nie będzie mogła być zaliczona do zbiórki, mimo że ona jest realnie zbierana. I to jest na przykład wyzwanie takie systemowe. Dla nas, do konsumentów, no, ja słyszę głosy, że konsumenci, że, że obywatele polscy oczekują systemu kaucyjnego. Ja nie jestem taki przekonany, czy to rzeczywiście nam życie ułatwi, bo będziemy musieli część odpadów wrzucać do żółtego, zielonego, niebieskiego pojemnika czy worka, część nosić do systemu kaucyjnego. Także znów będziemy się musieli nauczyć w sposób zupełnie nowy segregować. Rozszerzona odpowiedzialność producenta, zaczynamy rozmowę, ale to pieśń przyszłości. Na razie nie wiemy, jak to powinno wyglądać. No i oczywiście teraz na tapecie rozporządzenie P P W R, które zmieni bardzo, bardzo dużo i dla wprowadzających, jak i również dla mieszkańców. Dzisiaj już znamy szczegóły tego rozporządzenia. Ono jeszcze nie obowiązuje, natomiast zacznie wchodzić w życie w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym, dwa tysiące trzydziestym, także mamy jeszcze trochę czasu, żeby porozmawiać, ale ono również mocno zamiesza na tym rynku gospodarki odpadami, przede wszystkim opakowaniowym.
Sporo wyzwań i jeszcze więcej znaków zapytania. Jak sobie więc z tym poradzić? Od czego tak naprawdę powinniśmy zacząć?
My to znaczy kto?
Społeczeństwo, bo to tak naprawdę na nas wszystkich będzie ciążył ten obowiązek. Mówię tutaj zarówno o, o wytwórcach, ale także i o odbiorcach końcowych.
I tu jest właśnie duża rola wytwórców, z tego względu, że to na nich będą też ciążyć obowiązki edukacyjne, czyli komunikacyjne. I tu się powinno to zacząć, że powinien być stworzony dobry system edukacji, dobry system komunikacji ze społeczeństwem. Mało ludzi interesuje się, tak powiedzmy sobie szczerze, ochroną środowiska, szczególnie gospodarką odpadami opakowaniowymi.
Okej, jak zadamy pytanie na ulicy, czy się interesujesz, odpowiedź będzie tak, deklaratywna, natomiast rzeczywistość jest nieco inna. Także musimy dokonać również ogromnego wysiłku właśnie tego edukacyjnego, komunikacyjnego, czyli tworzyć programy, inwestować w to, po to, żeby mieszkańcy, żeby społeczeństwo po prostu funkcjonowało w tych realiach, które będą się zmieniać.
Czyli tak naprawdę podstawą jest zmiana naszego, konsumentów, podejścia do tego, czym tak naprawdę jest odpad, który wytwarzamy.
Tak, mentalność z całą pewnością. Ja podam przykład bardzo konkretny, może nieco dale, daleki od tworzyw sztucznych, bo szkło. Wydaje się, że opakowanie szklane jest to opakowanie, które jest najłatwiejsze do posegregowania, bo każdy z nas wie, czym jest słoik i czym jest butelka. Natomiast ja zadam pytanie, dlaczego blisko połowa opakowań szklanych przez, przez Polki i Polaków jest wyrzucanych do odpadów zmieszanych? To jest pytanie, na które nie potrafię odpowiedzieć. Znaczy potrafię odpowiedzieć oczywiście, bo jest to po prostu, no nie wiemy, że każde opakowanie szklane świetnie się nadaje do recyklingu, więc w teorii powinniśmy sto procent naszych opakowań wyrzucać do tego zielonego pojemnika albo worka. A to, że jest tam trochę majonezu czy musztardy, to naprawdę w niczym nie przeszkadza. Natomiast nie wyrzucajmy tego do odpadów zmieszanych, bo wtedy nigdy to nie trafi do huty szkła. I to jest na przykład konkretny komunikat.
Wynika to tylko i wyłącznie z naszego lenistwa, z wielu lat zaniedbań właśnie w tym zakresie edukacji?
Może, może niewiedzy, może lenistwa, albo na przykład to, co wspomniałem, niektórzy uważają, że jeśli w tym słoiku coś pozostało, trochę keczupu na przykład, czy coś takiego, czy innego koncentratu pomidorowego, no to to już trzeba wyrzucić do odpadów zmieszanych. To, to jest, to jest błąd. Naprawdę recyklerzy szkła sobie z tym doskonale poradzą. A jeszcze gdyby nam się chciało ten, tą pozostałość łyżeczką po prostu wyjąć, no to naprawdę to też będzie prostsze dla takiego, dla takiego recyklera. I tu jest na przykład dużo do zrobienia, właśnie jeśli chodzi o takie proste czynności związane z sortowaniem w naszych gospodarstwach domowych. Nie wyrzucajmy tych surowców, które można zawrócić do obiegu, do odpadów zmieszanych, bo wtedy one będą bezpowrotnie utracone.
Uczestnicy konferencji Polskiej Izby Ekologii zgodzili się, że tylko poprzez skoordynowane działania na poziomie legislacyjnym, ekonomicznym i edukacyjnym możliwe będzie osiągnięcie zamierzonych efektów ekologicznych i gospodarczych zarówno rozszerzonej odpowiedzialności producenta, jak i systemów kaucyjnych. To już wszystko w dzisiejszym wydaniu Ekologii Metropolii Śląskiej. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym programie.